Słuchajcie, wstaję rano, szczęśliwa, zadowolona, pełna energii, że dzisiaj wreszcie będziemy mogli po bardzo intensywnym tygodniu odpocząć na plaży, poopalać się, pochillować. Biegnę do salonu, w którym mamy widok na zatokę. I to, co mnie spotyka, to są te paskudne chmury. Generalnie chyba z plażowania dzisiaj nie ma... No, wyjdą nici z plażowania. I znowu będziemy musieli jechać, coś pozwiedzać, coś porobić. Pewnie wydmy w Maspalomas. Cóż, takie życie podróżnika. Nie ma lenienia, nie ma chillowania, w drogę. W dodatku zepsuł mi się japonek. Najsłynniejsze wydmy Wysp Kanaryjskich to oczywiście Maspalomas. My właśnie się znajdujemy w Maspalomas. Jesteśmy już po porannym lecze i lecze i mam nadzieję, że będziemy mieć bardzo dużo energii, żeby uciekać przed burzą, która <laughs> tam się znajduje i nas goni. A mamy do przejścia około 5 km do latarni morskiej, gdzie te wydmy się kończą. Zobaczymy, jakie będą wrażenia. Podobno jest tu taka mała Sahara Kanarów. Na pierwszy rzut oka trochę tak to wygląda. Słuchajcie, jest trochę pod słońce, ale muszę Wam to pokazać. Są tutaj posadzone roślinki. Więc na kanaryjskiej Saharze w Maspalomas na wydmach sadzi się roślinki. No mam nadzieję, że coś z tych roślinek będzie faktycznie. Tutaj, słuchajcie, są takie maleństwa w takim zagłębieniu, otoczone takim wałem. Zastanawialiśmy się, dlaczego tutaj są takie plamy mokrego piasku na tych wydmach. A to są po prostu miejsca, gdzie próbują zregenerować tą roślinność wydmową. W przejściu trochę większego odcinka doszliśmy do wniosku, że jest trochę jak w Łebie. I chyba coś w tym jest, no nie wiem, sami musicie ocenić. No, w Łebie nie ma palm i takich hoteli. Ale poza tym... Piasek, piasek, wszędzie piasek, dookoła piasek, z przodu piasek, z tyłu piasek, wszędzie jest piasek. A latarnie jak nie widać, jak nie było widać, tak nie widać. I tak idziemy, idziemy, jest piasek, jest gorąco. I wyszło słońce, a my dalej nie chillujemy, tylko idziemy do latarni. Chłopaki już w ogóle pognali gdzieś nie wiadomo gdzie. Więc musimy ich gonić, ale na tych wydmach każda sylwetka wygląda dokładnie tak samo, więc nie wiem. Ale może ich spotkamy pod tą latarnią, dogonimy <laughs> gdzieś kiedyś, nie wiem. Najgorsze jest to, że oni mają kluczyki do samochodu. Więc chcąc, nie chcąc, musimy się wreszcie znaleźć.
Doszliśmy do latarni morskiej. Jak widzicie, nie do końca udało nam się dojść wydmami. Mnie jako wilka morskiego od razu coś ciągnęło nad brzeg, no i idąc tropem naszego głównego szlaku plażowego, kiedy szliśmy ponad 120 km brzegiem Bałtyku, tak i tutaj mieliśmy nasz główny szlak plażowy, plaża nad Atlantykiem. Tutaj jest latarnia i do tej latarni się teraz wybieramy. Nie wiem, czy będzie dało się tam wejść, natomiast takich jeszcze informacji dotyczących Maspalomas, to co warto wiedzieć o tym miejscu, to to, że to miasteczko jest słynne nie tylko ze względu na wydmy, ale również na plażę nudystów, bo tutaj na całej szerokości tych wydm, tej plaży, są plaże nudystów. Więc jeżeli nie lubicie takich atrakcji, to proponuję się nie zapuszczać w to miejsce. A jeżeli Wam to nie przeszkadza, to super sprawa, taki spacer czy brzegiem morza, brzegiem oceanu, przepraszam, czy to wydmami, naprawdę warto pójść w taki mały spacer, mały trekking. A teraz chodźcie, idziemy do latarni morskiej. Miał być chill, wyszło jak zawsze, czyli wyszedł bardzo aktywny dzień, doszliśmy do latarni. Latarnia niestety była zamknięta, więc nie mogliśmy wejść na górę. Wróciliśmy się. W jedną stronę szliśmy wydmami, w drugą brzegiem oceanu. Łącznie jakieś 16 km, a teraz idziemy na zasłużoną paeję. Dostaliśmy naszą wyczekaną paeję. Porcja jest nieco mniejsza niż zazwyczaj jadałam na Teneryfie czy Gomerze, ale całkiem niezła. Jak będziecie na Wyspach Kanaryjskich, w nadmorskich miejscowościach, to koniecznie musicie tego spróbować. Bardzo dobrym wynalazkiem na plaży w Maspalomas są kraniki, dzięki którym można oczyścić stópki. Niestety z tego czarnego wulkanicznego piasku strasznie ciężko się te stópki czyści. Tylko te kraniki to jest naprawdę super wynalazek.